Cześć, witajcie, z tej strony Robert i dzisiaj również mam dla Was unboxing Samsunga Gear dwa Neo, czyli dwa unboxingi w ciągu dnia. Pudełko oczywiście było otwierane w celu sprawdzenia urządzenia i e, samo urządzenie oczywiście Samsung Brand Store Poznań dostarczył. E, zobaczmy sobie specyfikację. Tutaj będzie troszkę bardziej podobnie niż w przypadku Gear Fit w kwestii Geara dwa. Z tego względu, że właściwie parametry mamy te same, nie mamy tylko aparatu i koperta jest oczywiście plastikowa. Mamy tutaj taki inny kolor, ale z tych podstawowych rzeczy Bluetooth, żyroskop, akcelerometr, pulsometr, podczerwień, mikrofony i głośniki do rozmowy, I P sześćdziesiąt siedem, no i wyświetlacz jeden przecinek sześćdziesiąt trzy cala, czyli tak samo. Odłóżmy sobie na chwilę urządzenie tutaj. I tutaj z rzeczy, które mamy w środku, biała ładowarka dla odmiany, plus konektor, który jest też w takim kolorze szarym. Mam nadzieję, że to będziecie widzieli. To nie jest czarny, to jest taki szary, czyli tak, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, czy to jest jakiś, jakiś taki titanium grey, coś takiego. W każdym razie w ten sam sposób będzie podłączony jak ten od Geara dwa zwykłego. No i sam zegarek. Zdejmijmy sobie te wszystkie folie z tych rzeczy. No i wygląda on bardzo podobnie, z tego względu, że tak jak wspomniałem, różni się tutaj tak naprawdę kopertą i brakiem aparatu. Ale zacznijmy sobie od tych rzeczy, co są istotne. Tu mamy jeszcze folię, którą sobie pozostawimy po prostu, żeby już wszystkiego się nie pozbywać. I odnośnie samego zegarka, no to z przodu mamy wyświetlacz, przycisk tutaj do wybudzenia, ten nasz home. U góry nie mamy aparatu, mamy tylko podczerwień. Ta koperta jest plastikowa, to też warto wiedzieć. Tu dół bez zmiany jest plastikowy, widać, że on jest taki szaro-brązowy. Tu jest konektor do podłączenia tej stacji dokującej. Tutaj mamy pulsometr, czyli identycznie. No i klamra, tu też się również nic nie zmienia, jest wraz z regulacją. No i tutaj mamy głośnik i tu mamy mikrofon, tak, i tylko tu mamy mikrofon. Więc tak to wygląda. Jakiegoś specjalnej różnicy tutaj nie ma względem Geara dwa. Różnica jest w cenie tak naprawdę i w funkcjonalności, więc w tej kwestii po prostu sprawdzimy, jak to wygląda. No i zapraszam do wszystkich pytań, jakie macie, chętnie na nie odpowiem.
Dodatkowo myślę, że w niedługim czasie będzie porównanie wszystkich trzech zegarków jednocześnie. Postaram się to jak najszybciej zrobić, bo wiem, że na tym Wam bardzo zależy. W każdym razie, no tak to się prezentuje. Jest to urządzenie bardzo podobne do Geara dwa. I pamiętajcie, że Geara dwa Neo, tak samo jak w przypadku Gear Fita i Gear dwa, najpierw ładujemy, później dopiero włączamy i parujemy z naszym urządzeniem, więc to jest jakby najważniejsze, o czym musicie pamiętać, to fakt właśnie, że musimy najpierw urządzenie naładować do pełna, dopiero później możemy z niego korzystać i cieszyć się. Oczywiście, jeżeli ktoś zrobi inaczej, podejrzewam, że nic wielkiego się nie stanie, ale prawda jest też taka, że skoro producent tak zaleca, to warto tak zrobić. To tyle. Zbędnie nie będę tutaj przedłużał, żeby po prostu już Was nie niepokoić. Zapraszam do pytań, dajcie znać, co myślicie. No i myślę, że ciekawy kolor. Również mamy trochę czasu na te urządzenia, bo to chyba będą dobre dwa tygodnie, ponad dwa tygodnie na testowanie tych zegarków, więc wszystkie zegarki są. Zobaczymy, jak one się sprawują. Dajcie znać, co myślicie. Trzymajcie się. No i pozdrawiam, cześć.